Zbiornik 330 litrów o długości 150 cm i wysokości 45 był wystarczającym domem dla skalarów Manacapuru i Peru. Jednak jest zbyt niski dla dorastających żaglowców Pterophyllum altum. Altumy wymagają wysokiego zbiornika, przynajmniej 60 cm. Tydzień wcześniej w starym akwarium robimy standardową podmianę wody. Czyścimy mechanicznie wkłady filtra kubełkowego. Przygotowujemy pojemniki na zgromadzenie starej wody oraz przetrzymywanie ryb i roślin. Spuszczamy wodę do pojemników w ten sposób, aby uzyskać jej jak najwięcej bez brudów i zanieczyszczeń. Po ulaniu części wody wyławiamy ryby do zbiornika, w którym uruchamiamy filtr kubełkowy, aby nie miał przestojów pracy. Wskazane jest także włączenie napowietrzania i przykrycie pojemnika, aby ryby nie były zestresowane i nie powyskakiwały. Wyrywamy rośliny i umieszczamy w naczyniu z wodą, przykrywając folią przed wysychaniem. Wypuszczamy jak najwięcej czystej wody do pojemników, resztę brudnej wody wylewamy. Wybieramy żwir z podłożem, najlepiej przy pomocy plastikowego kubka. Ustawiamy akwarium na swoim miejscu. Zbiornik ma 60 cm wysokości i 450 litrów pojemności. Szyby myjemy ciepłą wodą z dodatkiem soli kuchennej, następnie dokładnie płuczemy. Sól stosujemy w celu odkażenia i odtłuszczenia nowego zbiornika. Po dokładnym umyciu szyb usuwamy resztki wody z solą. Zbiornik jest przygotowany. Następnie przygotowujemy podłoże. Stary żwirek płuczemy w letniej wodzie, bez jakiegokolwiek gotowania czy też wyparzania. Wypłukany żwir wsypujemy warstwowo na dno zbiornika. W środkowej warstwie umieszczamy niewielką ilość substancji odżywczej o długotrwałym działaniu Tetra Initial Stick.
Wodę wlewamy w taki sposób, aby nie naruszyć dna. Najlepiej na miskę lub talerz. W pierwszej kolejności nalewamy wodę ze starego akwarium zgromadzoną w zbiornikach. Podłączamy filtr kubełkowy. Dolewamy świeżej wody z kranu, zwracając uwagę na temperaturę. Wodę dolewamy bezpośrednio do akwarium poprzez wąż prysznicowy oraz specjalnie wykonany otwór w ścianie. Bezpośrednie dolewanie wody kranowej jest możliwe, gdyż woda nie jest chlorowana i w moim przypadku średnio twarda. Uruchamiamy filtr kubełkowy, który nie był czyszczony. Po sprawdzeniu temperatury możemy przystąpić do wprowadzenia pierwszych mieszkańców. Wpuszczając do akwarium zbiorniki, pamiętamy o umieszczeniu korzeni oraz kawałków drewna. Do wylotu filtra podłączamy deszczownię, skierowując strumień wody na boczną szybę i przystępujemy do sadzenia roślin.
Rośliny przygotowujemy do sadzenia, obrywając uszkodzone lub zgniłe liście. Duże okazy roślin, takie jak aponogeton lub krynia, z dobrze rozwiniętym systemem korzeniowym obsypujemy dodatkowo żwirem. Po obsadzeniu akwarium roślinami wpuszczamy głównych lokatorów, czyli żaglowce wysokie i skalary. Dodajemy soli akwariowej rozpuszczonej w wodzie, aby zapobiec rozwojowi pierwotniaków oraz chorobom ryb. Podłączamy i sprawdzamy system napowietrzania oraz ogrzewania.
Uzupełnieniem wnętrza akwarium jest rozłożysty korzeń, który stwarza żaglowcom poczucie bezpieczeństwa. W ciągu pierwszego miesiąca ograniczamy oświetlenie do 8 godzin na dobę i nie stosujemy nawozów. Dozowanie dwutlenku węgla rozpoczynamy w momencie, gdy zacznie się pełny cykl oświetleniowy. Stosując taką metodę unikamy dodawania wszelkiego rodzaju środków chemicznych do osiągnięcia równowagi biologicznej. Duża ilość starej wody oraz nieczyszczony filtr zastępuje stosowanie bakterii czy też uzdatniaczy. Filtr można wyczyścić po około 3 tygodniach, jednak tylko wkłady filtracji mechanicznej, czyli gąbki, włókninę czy flizelinę. Po 3-tygodniowej kwarantannie do akwarium wpuszczamy młode żaglowce wysokie, które szybko się w nim zadomowiły. Zainstalowanie tła ze styropianu jest zakończeniem przygotowania akwarium dla żaglowców. W ciągu ponad pół roku akwarium zmieniło obsadę. Na miejsce skalarów Manacapuru oraz Peru przybyło 5 dzikich żaglowców Leopolda.